W poprzedniej lekcji stworzyliśmy bardzo dwa fajne i przydatne pola, lecz proste rozwiązania, a mianowicie elementy o nazwie rozmiar produktu oraz ceny. Teraz zajmiemy się kolejnymi elementami, które są bardzo ważne, a mianowicie wykorzystamy to, co już istnieje w Drupalu i co najważniejsze, będziemy to rozwijać o kolejne wartości. A mianowicie chciałbym utworzyć przy naszym produkcie na przykład zakładkę producenta, co będzie bardzo ważne dla osoby wprowadzającej, datę dostawy, która na tą chwilę niestety nie będzie miała tej funkcjonalności zawartej bezpośrednio w Drupalu, ale pomyślimy o tym, co możemy z tym tematem zrobić. Pewnie wyjdzie to w kolejnej odsłonie, co tak naprawdę należy wykonać, aby ten element miał sens. Co najważniejsze, dodamy ilość, to jest bardzo ważna rzecz, no i komentarz dostawy. To jest bardzo prosta rzecz, która będzie przydatna dla osoby wprowadzającej. Tak jak powiedziałem, budujemy coś, co będzie przydatne dla naszego zleceniodawcy. Czyli tutaj kierujemy się tym, że ma być to wygodne i dla nas, i dla osoby, która ewentualnie będzie na tym pracować. Oczywiście przechodzimy w zakładkę struktury, następnie rodzaje zawartości, czyli Content Types. I tutaj skupimy się na jednej prostej rzeczy. Ja wejdę w zakładkę Manage Fields i pomyślę nad tym, co możemy wykorzystać. Tak jak powiedziałem Tobie, w zawartości, którą tworzymy, będzie potrzebne zdjęcie. Oczywiście to zdjęcie będzie mogło ewoluować na całe galerie zdjęć i tak dalej, i tak dalej. Na tym początek jednak wykorzystamy to, co mamy w zasięgu ręki. Podpowiadałem tutaj w jednej z odsłon, jak bardzo rozbudowuje się baza danych przy dodaniu jednego dowolnego rodzaju zawartości i dwóch dodatkowych pól. Co ciekawe, żeby zmniejszyć tą rozbudowę bazy danych i tak naprawdę nie oddziaływać na MySQL, czyli na tą bazę, na całą aplikację i budowanie ogromnych struktur, wykorzystam coś, co już zostało wykonane, a mianowicie zakładkę Image Field. Image Field odwołuje się oczywiście do naszego elementu w rodzaju zawartości article. Ja jednak tutaj wykorzystam to jako obrazek. I to będzie mój domyślny obrazek. Zrobię save. Co ciekawe, to mi wystarcza na tą chwilę. Oczywiście nie będę musiał nic innego zmieniać. Zrobię tylko file directory, czyli domyślny folder, jako powiedzmy produkt. Dlatego, że chciałbym, żeby to było oddzielone. I na samym końcu dodam jeszcze alt, ewentualnie title. Ustawię standardową miniaturkę. Będzie to jeden element. Zapiszę konfigurację. W czym rzecz? Chciałbym, żebyście przy budowaniu elementów Drupala, tak naprawdę elementów struktur drupalowych, opierali się na tym, co macie w zasięgu ręki, niekoniecznie rozbudowując już wcześniej wykonane struktury. Ja podciągnę nasz obrazek do góry, dam rozmiar do góry, cenę do góry i zapiszę ustawienia. Kolejna rzecz, która mnie interesuje, to producent. I tutaj oczywiście również wykorzystam odwołanie do konkretnego elementu, a mianowicie do taksonomii, czyli słowników. Wezmę więc w naszej strukturze, otworzę sobie nową zakładkę. W tej nowej zakładce ustawię taksonomii, ustawię sobie nowy słownik o nazwie powiedzmy producent.
I teraz zapiszę ustawienie. I to mi właściwie wystarcza do tego, aby dowolnie edytować ustawienia tego naszego słownika do rodzaju zawartości. Przejdę więc do rodzaju zawartości. Kolejny raz wykorzystam odwołanie do naszego słownika. Tutaj nazwę to jako producent. Producent i OK. Autocomplete term, no może być autocomplete term. Zapiszę ustawienie, przy czym przy tej drugiej konfiguracji będę chciał wywołać słownik producent. I to jest dla mnie bardzo ważne. Zapiszę ustawienia. Oczywiście całym tym tematem podjadę sobie do góry. Może to być powiedzmy za rozmiarem. Zapiszemy ustawienia. No i pozostało nam jeszcze kolejne pole, które jest bardzo proste i przydatne. To jest pole, które będzie wyświetlane wyłącznie dla odpowiedniej rangi użytkownika. To będzie pole komentarz dostawy. I to ten komentarz dostawy tutaj akurat już nie mogę wykorzystać dodatkowych pól, które były. Oczywiście wykorzystam standardowe pole jako long text. Będzie to multi i tutaj zrobię sobie jako komentarz. Oj, komentarz. OK, przechodzimy dalej. Save. Zapiszę to ustawienie tego komentarza jako standardowe pole. Oczywiście nie jest ono wymagane. Zrobię troszeczkę je mniejsze jako tak zwane 3 rows wielkość. Będzie to domyślny tekst i jako jedyny dodawany. Oczywiście całość zapiszę, przejdę sobie do rodzaju zawartości i zobaczymy, co tu się znajdzie. Wejdę do kontentu i w kontencie mamy nasz testowy rodzaj zawartości. Wyedytujemy go sobie i zobaczcie, że mamy oczywiście naszego producenta. Będzie to powiedzmy producent test 1. Mamy dowolną cenę, opis, mamy komentarz do zamówienia, jest to znacznie mniejsze pole. No i właściwie te pola w postaci obrazka, które możemy dodać. Zapiszę ustawienie i tak jak wspominałem Wam w wcześniejszej odsłonie, pozostaje mi jeszcze zastanowić się, jak mogę dodać takie elementy jak e-mail dostawcy. Przyda mi się to, żebym miał informację, jak to ewentualnie jest zależne od tego, kto, gdzie, jak dostarczył nasz produkt. Oczywiście nie ukrywam, że e-mail dostawcy powinien być pewnym polem powiązanym, ale na tym etapie prostego rodzaju zawartości produktu myślę, że to wystarczy. No i data dostawy. To by bardzo się przydało w przypadku weryfikacji, kiedy ostatnio ewentualnie dana dostawa przyszła. Oczywiście zobaczę w strukturze rodzaju zawartości, czyli Content Types. I teraz w naszym produkcie Manage Field zobaczę, czy są jakieś pola, które by coś dały. Zobaczcie, na tą chwilę mamy pole boolean, decimal, file, float, image, integer, list, kilka różnych ustawień list, właściwie trzy, long text, term reference i text. Oczywiście żadne z tych pól nie posiada w sobie informacji o dacie. I to właściwie będzie zagadnienie na kolejną odsłonę, a mianowicie dodanie opcji daty jako pola, które będzie miało działać w naszym Drupalu. Zapraszam więc do kolejnej odsłony, w której zajmiemy się tworzeniem pola data.